Siema mordki, witam, dzień dobry. Dzisiaj polecimy na pumptrack, ale tak rodzinnie, bo widziałem, że spodobał wam się nasz poprzedni film. Link tu jest gdzieś w karcie, tam na górze, możecie zobaczyć, jak nie widzieliście. No i polecimy z Dominiką i z Maksiem. Panie Maksiu, co pan robisz do cholery? Co pan robisz? Zostaw kamerę. Halo? Chcesz coś powiedzieć? On, no tak, właśnie. Maksiu się nauczył chodzić. Niedługo wsadzimy go na pierwszy rowerek do odpychania. Zobaczymy, jak sobie poradzi. I z tego też będzie film oczywiście. Jak będziemy go uczyć. <laughs> Może być całkiem ciekawe.
Maksiu, pokaż, gdzie będzie y, tego subik.
On ma teraz spinacze, to już.
O, tu będzie, tata.
Dzięki, ziom.
Tu będzie.
Dzięki za spinacz. Dobra, zbieramy się powoli i lecimy na pumptrack, pośmigać, polatać. Dominika też coś polata, nie?
Tak.
Prosta sprawa jest zajawa. Ubierz się, gościu, sam się ubierz, dobra? Ubierzesz się, zostaw tą kamerę. Zostaw tą kamerę. I wyciągnij spinacz z buzi, jak coś mówisz. Mogę? <laughs> Johnny! Pokaż. Trzymaj, trzymaj buta. Włóż buta. Tu masz...
Ale to nie tego buta. Nie tego, nie, nie. Tego buta.
Teraz zobaczcie, jaka jest misja, żeby ubrać dziecko bez płakania. <laughs> On zawsze płacze, jak się go ubiera.
E, najpierw trzeba tak, związać włosy.
Dawaj, professional team.
Czekaj, Johnny Bolerką. Sprawdzimy kupala, czy wszystko jest w porządku.
Sprawdzimy kupala.
Także kupala nie ma, dziecko najedzone.
To jest how to ubieranie dziecka. <laughs>
A czy naszego dziecka, bo myślę, że chyba z innymi dziećmi to nie jest tak trudno.
No, nasze dziecko ma naprawdę dużo energii. Po mnie i po tej pani.
Za, za, za dużo on ma energii. I
Ej, dobra, ma spinacz, może nie będzie płakał. Zobaczymy. Zobaczymy.
tak. Będzie szybka, to musi być szybka akcja. Nie może to trwać długo. Także...
Wózek przygotowany. Bolid Maksia. Powiedz bolid Maksia. Napiszcie w komentarzu hashtag bolid Maksia. A jeszcze trochę i będzie miał taki rowerek do odpychania się fajny. Taki bez pedałów, wiecie o co chodzi, żeby się nauczył łapać równowagi. Będzie z tego vlog, jak chcecie. Możecie napisać, czy chcecie. Oczywiście.
On coś tam chce powiedzieć chyba.
Yy, coś chciałeś powiedzieć? Tak jak słyszeliście, podoba mu się. <laughs> A ty masz już buty na rower swoje?
O, proszę.
Mam, <laughs> powiedział, słyszałeś? Mam. Ten but jest na rower? Dobry będzie?
Nie,
Pokaż podeszwę, ja ci sprawdzę.
podeszła git.
No, w miarę, w miarę ten but.
Człowiek. Ten nie, ten nie.
Nie, no dobry. O, i zaczęło się. To jest ten moment.
Tak. Ej, drugi but. Help!
Masz spinacz.
<laughs>
<laughs>
Kubina.
Dobry patent ze spinaczem.
Buta.
Poradnik dalej, jak ubrać dziecko. Trzeba je czymś zająć i wtedy go ubierać.
Najlepiej, najlepsze są do tego klucze od domu.
Tak, klucze od domu albo jakaś zabawka.
Zabawka to tak właśnie mało, bo go rzadko jakaś zabawka interesuje. Zazwyczaj jest to na dwie minuty, <laughs> jak nie mniej.
Ale masz buty kozackie, gościu.
No proste. Kto kupi łódźki?
Ba, skrecze robi. Dawaj, D J Maksiu wjeżdża.
Nie wiem, czy jest... Nie jest za ciasno jakoś? Mi się zawsze wydaje, że jakoś
D J Maksiu dwa tysiące dwadzieścia.
za ciasno mu zawsze.
I tu dobry beat powinien wejść.
Ja was zaraz tak zbiczuję, a, zaraz, a jeszcze zbiczuję was.
Drop the bass. Parę słów do kamery poproszę. Tak, to jest kamera.
Ale w ogóle wszystko jest w innym miejscu.
To jest kamera, tak. Musisz się... <laughs> Maksiu, zostaw. Musisz się przyzwyczaić, gościu.
Wszystko w innym miejscu.
I teraz się zacznie.
Cichutko, cichutko.
Pa, pa, pa. Wyczuwam, wyczuwam problem. <laughs> Ty no zostaw tą kamerę. Ja pierdzielę, ale się czepił. Masz, ponagrywaj coś.
Czekaj, może najpierw włożymy.
Pierwsza nagrywka Maksia. Aha. Twórczo, bardzo, bardzo twórczo to nagrał.
Dobra, Kuba, ubieraj się, a ja
Uuu, foludek, ale on ma skręconą głowę. Można mu skręcić głowę.
idę do toalety. Trzymajcie, bądźcie tu. Ej, pilnuj.
O Jezu! O Jezu! Skręć mu głowę. Maksiu, jego pierwszy vlog. Maksiu. Dobre to było, to było dobre. Dziecku należy podać dobrą dawkę Red Bulla, aby miał energii. Chociaż on ma wystarczająco. Red Bull by mu zaszkodził. Za dużo energii. Ktoś tam idzie chyba. Ktoś tam idzie. No otwórz. Jak miałem otworzyć z tej strony? Daj, ja przejmę to. Ty przejmij małego. <laughs> Rodzinny spacerek. Trzymaj, mama. Tata zrobi szybkiego bar spina. Maksiu. Ale mu się to podoba. Będziesz latał? Ze starym? No.
Niedługo będzie chciał, żeby nic nie mówił, bo mu się papuga nie będzie zamykać.
Tato, a co to?
Tata, kupisz? Tata, nie.
Nie, a co to? A co to?
Tylko, tata, chodź na rower. No chodź na rower, tata, no. No chodź, no proszę, obiecałeś.
Nawet tak nie będzie mówił, bo już będzie miał dosyć przeze mnie pewnie.
Tak, gdybyś miał przez niego dosyć.
Oby. Maksiu w ogóle jedzie z nami do Gdańska na Baltic Games. Pierwsze jego zawody, które będzie widział na żywo.
I to grube bardzo.
Będę, będzie na, na pierwszych zawodach ogólnie swoich i jeszcze najgrubszych zawodach w Polsce.
No, sztos.
Widzisz na wyróżnienie.
<laughs> Będzie tylko na takie jeździł, żeby się nauczyć. Mordki ogólnie zapomniałem dodać, żebyście zostawili... Co mają zostawić?
Subika, łapkę w górę, dzwoneczek.
Tak. Mhm. Sobie łapka w górę i dzwoneczek.
No i jeszcze,
Trzy misje. Lecimy do dziesięciu tysięcy obserwujących, w sensie subów. <laughs> Brakuje jeszcze chyba dwustu. I idzie coraz lepiej.
albo może jakiś pomysł, no można to wyciąć.
Możecie napisać w komentarzu, yy, jak macie jakiś pomysł na film, to napiszcie na dole, co możemy zrobić razem. Bo widzę, że lubicie razem, jak jesteśmy, oglądać.
Zusammen.
I z Maksiem.
Zusammen.
Helikopter nam odleciał. Mieliśmy nim lecieć na pumptrack ogólnie, ale chyba zapomnieli. <laughs>
Niedobrze. Ile mam w ogóle lat?
Co tam masz?
A koszuleczkę?
Elegancko. <laughs> Możliwe, że jak to oglądacie, to już jest na sklepie jeden l jeden p kropka p l. Możecie sprawdzić, czy już sklep jest, bo nie wiem, czy zdążyłem otworzyć.
Nie masz pomóc?
Mama, trzymaj. <laughs>
Piny mocne?
No, trochę są te piny ostre. Teraz ludzie pytają, gdzie Max? <laughs> Gdzie Max?
Nieważne.
<laughs> Nie wiem. Pampet mama. <laughs> Coś tam się od ziemi oderwało. <laughs> Nie hamuj tak. Mówisz, że rozpędu nie ma. Yeah.
Siema, ziomek.
Elo.
Po dwieście na kierze.
Co to za model?
R M D Bike.
<laughs> Bajko. <laughs> R M D Bajko.
A jak to się mówi?
R M D Bike.
R M D Bike!
<laughs> Kropka com.
O!
<laughs>
Jej, to creepy.
Lata dwa i pół metrowy jumpbox, ale boi się przeskoczyć tego. Coś się oderwałaś od ziemi. No teraz się oderwała. Poleciała. <laughs> Idziemy na bowla.
Mi się już but plą-, mi się już but plą-, plątał.
Teraz tato poświruje.
Tak, tatuś, tatuś.
Na hamulcu. <laughs> Ho.
Zrobię dwa siedem w dropa. Taki potężny dwa siedem w wielki drop. A spróbuj sobie, Dominika, teraz wjechać w bowla i tak w kółko się zakręcić. Wiesz jak fajnie? Dawaj. Zjeżdżasz tu i... No wiesz, rondo.
Dobra.
<laughs> Let's go.
Na rondzie prosto.
Na rondzie prosto.
Dobra.
Tylko teraz dobrze wyjedź.
A jak teraz wyjechać stąd?
<laughs> Do góry.
Jak?
Nie wiem, nie kręci ci się już w głowie?
Czekaj, no kręci mi się w głowie!
Mi też już.
Kuba!
No wyjedź do góry.
Jak? Gdzie?
Tu. Siema, Kiemon. To moja siostra młodsza, tak? Mam młodszą siostrę. Ile masz lat, przyznaj się.
Jasne. trzynaście.
dziesięć lat młodsza. <laughs> Nie wiedziałem, ile ma. <laughs> Dlatego pytam.
To był tak głupi pomysł, że głupszego pomysłu nie słyszałam.
A ty umiesz coś na B M X-ie? To jak nie? Umiesz coś. Tam zrobię pięć cztery na tylnym kole. Uwaga! Ale mnie zakręciło. <laughs> Masakra.
On chciał płakać, a jak mnie zobaczył, przestał.
<laughs> Dzień dobry. Obudził się pan w końcu? Jak on jest w szoku w ogóle. <laughs> Chcesz się przejechać na pumptracku?
Tutaj.
Jak tam? <laughs> Jedziemy. Spoko. Mówi, że mu się podoba. Jak wrażenia? <laughs>
A tu się zgubi, tu jest niebezpiecznie. Wracamy stąd.
Pokaż młody nogę. To jest Robocop <laughs> jeden na jeden P. Przyklejone. Pokaż sztuczkę. Młody daje rady elegancko. Się urodził tak bez nogi, ale napierdziela ostro na hulajnodze. Kozak jest. Pamiętajcie, że zawsze można. Wow. Triple whip. Dawaj, dawaj. To dawaj dwa.
Dobra.
<laughs> Teraz dwa. Wow.
Pod nagrywki się stresuje.
No, stresujesz się przed kamerą.
Dobra, to...
Jo! Ty jak na ciebie mówią?
Malfoy.
Dlaczego?
Bo mam do tyłu włosy.
<laughs> Ale ty wyglądasz identycznie, stary.
Wiem.
<laughs> Szacun.
A moja różdżka to drzazga, czyli oczywiście proteza.
<laughs> Ty się tak urodziłeś, nie?
Tak, tak.
Kozak. Fajnie, że dajesz rady, stary. Zajawa. Elegancko. I tak ma być. I trzymaj zajawę. Coś tam pojeździliśmy. Jadę złapać Dominikę, bo wcześniej poszła. Ja jeszcze coś tam dograłem. I lecimy do domku.
Chcę iść na pierożki.
Perożki?
No jak będzie otwarte, to można mieć.
Perożki. To idziemy na perożki. Nie wiem, czy z rowerem tam wejdę, ale możemy spróbować.
No właśnie.
W galerię wbić. Nie, normalnie się wbijam.
Chyba, że odłożysz szybko rower.
Raz tam byłem przecież. Nie, normalnie. Ale bym tu walla zrobił, Boże. Tylko to nie na moją stronę. To jest najgorsze. Patrzcie, jaki wall. Jak ktoś jeździ na lewo i będzie w Jeleniej kiedyś, to żeby to spróbował. A szybka sztuczka na podziemnym. Nie wywalą mnie.
Dawaj.
Maksiu! Maksiu! Na szybki full cap z opo. Op. Nie wiem, czy mogę z rowerem, ale nie zostawię roweru na pewno. Ale w niedzielę tu jest pusto. Od kiedy są te niedziele niehandlowe? Ty, mogliśmy mu wziąć autko. Są takie fajne autka.
No ale nie idziemy na zakupy, tylko idziemy coś zjeść.
W sumie racja. Ale by sobie siedział w autku. By mógł driftować. <laughs> Ty, ale skoro tu auta stoją, to chyba rower tym bardziej może <laughs> wjechać.
Dokładnie.
Ty, ja chcę do koparki. Donka, masz drobne? <laughs>
Nie, w domu zostały drobne.
O Boże, ja chciałem do koparki. Jezu. Maksiu? Jak tam? <laughs> Wszystko w porządku? Gość jest w szoku. Idziemy, Maksiu. Ty, zobacz, tu jest pociąg, ale nie mamy drobnych, abyś pojeździł trochę, nie? Chciałbyś pojeździć w pociągu?
No.
A co tam pani ponakładała?
Max, słuchaj, te ze szpinakiem nie są takie świeże, więc wziąłam po dwa, no ale co są...
Miały być pierogi i jak zawsze są frytki.
No bo to Maksiu będzie amciał frytki i pierożka też.
Maksiu, jesz fryty?
Chodź.
Jesz fryty, Maksio?
No am, tak, już proszę.
Może nie wygląda, ale je więcej niż, niż sam waży.
Proszę. No masz ząbki, to musisz gryźć.
Pokaż zęby. <laughs> Gość jest w szoku cały czas. Dawaj za mamusię.
<laughs> Nie gryź widelca.
Puść go.
Ej, gościu, puść kamerę. Zostaw ty tą kamerę. Się czepił. Teraz za tatusia dawaj. Za tatusia pajak wciągnie wariat. Za tatusia.
Trzymaj go.
Boże. Tak niegrzecznie jadłeś. Cały czas uciekałeś. Uciekałeś? Cały czas. Wow, wow, wow. Ty, ale niby z tej strony to jest zakaz rowerów.
No bo z tej nie możesz wchodzić, możesz tylko z tam.
Tylko od dołu, po tym, po elektrycznych.
To są takie, to są takie zasady.
<laughs> Rozkmina. Czyli praktycznie byłem tu nielegalnie.
No.
A nie wiadomo, czy na rowerze nie można jeździć, czy nie można z rowerem wchodzić.
Rower. Zakaz roweru.
Ale tam jest sklep sportowy na przykład, gdzie są rowery i...
No bo idziesz kupić rower, a nie.
No tak, ale musisz nim wyjechać.
Ojej.
Możecie napisać w komentarzu, jak wiecie, <laughs> o co chodzi. To co, wracamy już do domu i... Koronawirus. <laughs> Koronawirus, jak nic.
Koronawirus.
No i... Sushi.
No i Kuba stawia sushi, bo przegrał zakład.
No właśnie, no muszę postawić.
Ale to nie takie sushi z Biedry, tylko takie sushi sushi.
Tak.
Prawdziwe sushi.
Ale z Biedronki, no nie, zależy jaki sort mają. <laughs> Czasem jest dobre.
Nie, kochanie. Stawiasz sushi z...
Nie musisz mówić firm. Mówiłem ci to.
Nieważne jakie.
Firmy będą scenzurowane, nie płacą nam za to. Dziękuję, do widzenia.
Sushi.
Widzimy się zaraz w domu przy sushi. Właśnie przyjechało sushi. Przyszło zamówionko. Oglądamy Netflixa. <laughs> Jest elegancko. Kończymy ten odcineczek. To jest sushi, żeby nie było, że oszukane. Przyjechało. Elegancio. Kończymy odcineczek i jak zawsze tu macie poprzednie odcinki. Zostawcie
Suba.
łapkę w górę i dzwoneczek. Proste. Kończymy odcineczek. Elo, cześć. Sprawdźcie poprzednie, bo już to mówiłem. Jestem śpiący, tak jest późno. <laughs> Będziesz tym jadła. Przysła.
Wpadamy na streety, każdy na zajawce trening. Latamy transfery, typie trzy metry od ziemi. Twoja laska lubi whipy, my wiemy, to ją kręci. Adrenalina skacze, a ziomek na ziemi leży. Taka ekipa, każdy tutaj do skutku katuje. Ja latam na blatach, a na B M X-ie guwer. Jak nie skleję, to próbuję, nie ma, że nie umiem. Mamy chory syf na baniach, a zajawkę w sercu czuję.